Siemaneczko, z tej strony Pawlox. Dzisiaj sobie pogramy Spróbuj nie zginąć. No właśnie. No nie. I nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, dać dzwoneczek i polajkować. Zaraz zginę. No jak tu się wchodzi, no? Jezu, o nie. O matko. Przeżyję to? Piszcie w komentarzu, przeżyję czy nie? O. Wszystko się rozwala. Matko Chryste. Nie chcę zginąć, mam tak mało HP. Mam tak mało HP, że zaraz ginę. No. O matko. No wiedziałem, wiedziałem. Ale przeżyłem. Przeżyłem, przeżyłem. <laughs> Jutro filmik o godzinie, nie powiem której, ale nie mogę powiedzieć, nie wiem. Jeszcze pomyślę. Co tu jest? Wyniki. Kto ma 152? Puzonik ma więcej. Jeszcze jedną rundkę. Aha, właśnie, muszę zobaczyć, co będzie. No już wiem, sztorm. Znając życie, to tak. Ale... O nie, mam mało HP. O nie. Jezu. No i więc... No, czekaj, może nie zgier. Co to jest? Tsunami, no jak zwykle. Matko, co mi tu? Nuda. <laughs> Co będzie? No dobra. Idę na dach X.
<laughs> Tak mało HP. Wow, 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 wow. O nie, nie, nie! Zginąłem! Nie! Przegrałem challenge! O nie! Tsunama. No mówiłem. <laughs> Na koniec, dobra. Do widzenia, siemanko i do zobaczenia. Miłego oglądania. Pa, pa!